Dzień dobry, nazywam się Aleksander Prugar, to jest Helena Czernek i razem od 6 lat tworzymy MI POLIN. MI POLIN jest studiem projektowo-produkcyjnym i zajmujemy się tworzeniem współczesnego designu związanego z historią polsko-żydowską. Dostaliśmy od Was kilka pytań i tym wideo będziemy na te pytania dla Was specjalnie odpowiadać.
Cała przygoda ze śladami po mezuzach zaczęła się w Krakowie i pierwszy raz w życiu zobaczyłam ślad po mezuzie. Takich śladów w Warszawie, czyli tu, gdzie mieszkamy, gdzie pracujemy, prawie nie ma, a przynajmniej bardzo trudno jest je zobaczyć tak po prostu idąc sobie ulicą. W Krakowie takich śladów jest dużo, ponieważ Kraków nie był praktycznie zniszczony w czasie wojny. W związku z tym nie jest to takie trudne spotkać ślad. Natomiast dla mnie to był taki rodzaj odkrycia, że coś takiego zostało, ślad, taki symbol pustki. I to była taka pierwsza myśl, że może coś trzeba zrobić z tym, żeby w jakiś symboliczny sposób tę pustkę wypełnić.
W momencie, kiedy Helena dostrzegła ślady po mezuzach, pamiętam, że zaraz, a w zasadzie natychmiast do mnie zadzwoniła, podzielić się tą informacją, tym odkryciem. Parę lat temu nasze życie zostało zmodyfikowane, zostało zmienione w poszukiwanie śladów po mezuzach.